Na moim kanale ja jestem Artur, a teraz wam pokażę mały haul, bo dawno haulów nie robiłem. Nic specjalnego, ale wam pokażę. To jest wielka torba płatek, kulek czekoladowych. Ibuprofen Sprint. Ja muszę mieć tabletki w razie czego w torbie, przy dupie. Jak coś zaboli mnie głowa albo coś, po prostu muszę mieć od razu, muszę brać i już. Nie ma tego. Co jeszcze kupiłem? Krem Nivea Men. Krem Nivea Men. Ja jak byłem młodszy, to używałem tego kremu Nivea, tego zwykłego, ale to jest dla tego men, czyli dla mężczyzn i on fajnie pachnie, naprawdę polecam. Płyn z Funciaka. Fresh Effect Whitening. Tak, dobrze mówię? Whitening chyba, coś tam. Active Stain Prevention. Cool Mint. Wisdom. No. On kosztował 6 zł. 6 zł to kosztowało. Płatki koło 4 zł. Ibuprofen kupiłem w Rossmannie za dychę i to kosztuje 8,99. Co tu jeszcze? A, kupiłem kłódkę, bo mi jest potrzebna, bo muszę tam w piwnicy nową przyczepić. Ona też w funciaku za 6 zł. Dobra, wszystko. O Jezu. I teraz trochę jedzenia. O kurwa, coś tu mokro mam. Dobra. Tak. Sałata masłowa. Sałata masłowa. Przecier pomidorowy. O kurwa, wysypałem się! Chciałem powiedzieć cebula. Kupiłem w Aldiku, za całą cebulę zapłaciłem 2 złote. Tych cen to sałata masłowa chyba 3 coś, to tam nie wiem. Ja robię, w ogóle będę robił dzisiaj spaghetti bolognese, ale ja używam przyprawy do Napoli. Bardzo mi pasuje ta przyprawa, dobra jest. Makaron, spaghetti. Jedziemy dalej. Pieczywo kukurydziane, chrupkie!
Parówki sokolki. Serek wiejski. Mleko 1,5%. Nie kupujemy tłustego. Trzeba chude kupić. Chude! Mięso mielone z schabu wieprzowego. Nie wiem, czy takie się kupuje, nie? O kurde, one były w tym. Bo byłem jeszcze u siostry, nie spakowałem do lodówki. Ona była promocja 7, 7 coś tam kosztowało. Serek wiejski. Mozzarella. Mozzarella. Banany. Kupiłem 4 banany. 3 pomidory zwykłe. U mnie w rodzinie lubią malinowe. Ja nie lubię malinowych. Ja lubię tylko zwykłe. I ogórki. I razem zapłaciłem 51,41. Tak. No, także cen wam nie mówię. Pewnie znacie ceny. Także no, także to było na tyle. A i jeszcze, tak. I jeszcze. Dobra, haul wam pokazałem. To dzisiaj będzie taki krótki filmik. Słuchajcie, przetestujemy. Uwaga, uwaga. Do wybielania zębów. Nazywa się tak. Jutro, tak, biała perła, jutro impreza. Słuchajcie, biała perła, jutro impreza, ekspresowe bielenie zębów. To ja kupiłem w HB, zamówiłem w HB, odebrałem w HB. To kosztuje tam 40 coś złotych. Ja kupiłem w promocji za 19,99, coś takiego. Otwierałem już to, bo tutaj chciałem zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś mam ulotkę. Gdzie ta ulotka jest? Tutaj jest. I zaraz będziemy to testować. I wam szybko powiem. Przeciwwskazania to tam nieważne. I piszę tak. Pierwsze, dokładnie umycie zębów. Przed rozpoczęciem kuracji wybielającej oczyść zęby w bieżących zanieczyszczeń i nalotów dołączoną pastą do zębów, biel i odbudowa. Dokładnie wypłucz zęby i jamę ustną wodą. 2. Założenie otwieracza. Załóż otwieracz na usta w celu lepszej ekspozycji zębów podczas nakładania żelu pędzelkiem. 3. Wybielanie. Odkręć nakrętkę i wyciągnij pędzelek. Dokładnie pokryj żelem przednią powierzchnię wszystkich zębów. Aby pokryć żelem wszystkie zęby, potrzeba kilku nawilżeń pędzelka. Staraj się unikać kontaktu dziąseł, ust i języka z nakładanym żelem. Pozostaw żel wybielający na zębach na 3 minuty. Po tym czasie wyjmij otwieracz z ust i wypluj nadmiar żelu. 4. Po wybieleniu. Po zakończonej aplikacji nie płucz ust wodą. Nie jedz i nie pij przez 30 minut. No dobra, no to tu to jest taki obrazek.
Sobie ktoś może przeczytać. No i dobra, ja to sprzątam. Idę myć zęby, tego już wam nie będę pokazywać, oszczędzę wam tego widoku. Ale razem nałożymy ten żel pędzelkiem. No i pokażę wam po 30 minutach, jaki jest efekt. Pokażę wam z bliska ten efekt zębów i tak dalej, i tak dalej. I zobaczymy, czy to pomoże. Znaczy wiecie, no za pierwszym razem coś tam może pomoże, albo nie pomoże, nie wiem. Ja po prostu mam fazę na zęby, ja lubię coś z zębami robić i tak dalej. Także, nie wiem, może już ktoś z was to używał, może ma jakieś zdanie o tym, to niech napisze w komentarzu, jeżeli nie, to nie komentować, oglądać, spróbować kupić. No i co? No i tyle, no. I idę robić te zęby. No i widzimy się za chwilę. Dobra, już umyłem zęby tą pastą. Czekajcie. Kurde, no co jest? Nie mogę wam pokazać, no. Masakra. O, tu coś było. No dobra, nieważne, ale umyłem tą pastą zęby. I teraz mamy takie coś. Mamy takie coś. Nakładamy to tutaj. I nakładamy, jest taki pędzelek. Tak wygląda. I co ostrości złapać. Dobra, nieważne. To się tak otwiera, o. Tak. I się wiecie. Robi. Ja wam pokażę z bliska zęby.
Będziemy smarować, poczekajcie. Tylko, żebym ja widział. Czekaj, nie wiem jak kamerę ustawić. Jak tu wam kamerę ustawić? Nie wiem. Czekajcie. Ustawię może tutaj. Się podwyższenie zrobiłem. O, to będzie moje lustro, nie? Dobra, nakładamy. Nakładamy tak. Tutaj ślina będzie ciekła, to ja po prostu przerwę. A, i nakładamy, to już wam czytałem. 3 minuty trzymamy ten żel na tych zębach. Idziemy wypluć ten żel i nie płuczemy wodą. Aż te 30 minut. Dopiero po 30 minutach tam można, nie? No ale już ja po prostu wypluwam, już nie płuczę, nie? Patrzcie. Się tak? Czyli tak, ja nakładam, 3 minuty czekamy, wyciągam, no i później wam pokażę po 30 minutach, czy jest jakiś efekt. Patrzcie. Jezus, mi ślina cieknie. O ja pierdolę, kurwa siostro tlenu. Patrzcie. I chodźcie teraz. Kurde, dziwię mi tak. Czekacie, ja lustro raz. A nie, dobra, chuj tam. Nie będę ten, nie doczeka. Jeszcze tutaj zobaczę. <gasps> O kurde, czekajcie. Kurde, no. Widzimy się za 30 minut. Łączę się na chwilę z wami, bo chciałem wam pokazać zęby po tych 3 minutach i za te pół godziny. Ale widzę, że po prostu... Nie wiem, czy widzicie, ale w kamerze tak tego nie widać. Nie widać, tak? Ale ja widzę. Może jakaś inna perspektywa? Może tak. O, patrzcie, tutaj lepiej widać. O, tu wam pokażę chyba. No sami ocenicie. Także w każdym razie widzimy się za pół godziny. No i zobaczymy ten efekt wtedy, nie? No. Słuchajcie, to na tyle. To jest ten efekt. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Ja po prostu na żywo jest inaczej, ja widzę ten efekt, nie wiem jak wy, ale ja widzę, także nie wiem. Dajcie znać, czy wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być z każdym kolejnym filmem. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Siema, cześć!